Cześć, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj będziemy kosić soję. Będzie również sypanie w locie. Mam nadzieję, że nam się uda. Także zapraszam do oglądania. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i miłego oglądania. O, tutaj jak widzimy mamy mały problem. Coś nam kombajn nie chce kosić. Podniesiemy żniwiarkę, opuścimy i zobaczymy, może pójdzie. Oj, chyba się coś tam przypchało, ale nic, zobaczymy. Próbujemy. No, na razie nam nie kosi. Co tu może się stało? Wyłączymy kombajn. Dobra, wyjdziemy, zobaczymy. No niby jest wszystko ok, tutaj nic się nie przypchało. Próbujemy dalej. Wyłączymy, opuszczamy żniwiarkę i proszę, jest. Widać, coś się przypchało, ale przeszło. I teraz ładnie kosimy dalej.
No okej, teraz możemy tutaj włączyć sobie nawigację. Ustawimy z automatu. Szerokość troszeczkę zmniejszymy, żebyśmy tutaj nie mieli różnic, żeby nam się wszystko ładnie skosiło. Wybieramy pole. Kasujemy, dodajemy nowe. Pole 1, dodaj, OK. Punkt A, B. Ustawiamy punkt A i jedziemy kawałek prosto. OK. Tutaj nam się udało, punkt B. I teraz wszystko powinno ładnie śmigać. Jest już wszystko podłączone, włączone i możemy skupić się na headerze, żeby nie uderzyć w żaden kamień, żeby nam się nic nie zapchało. Kombajn będzie sam tutaj sterował. No i możemy teraz kosić sobie. O, tutaj widzimy, jak nam ładnie sypie, czysto muci. Ładna soja, przybywa ładnie, także kosimy.
Ok, teraz sobie tutaj pola troszeczkę skosiłem, nie nagrywając, no bo to troszeczkę nudne będzie oglądając, jak cały czas się kosi, tak naprawdę nic się nie dzieje. Także już mamy tutaj zbiornik wymłócony, napełniony i jedziemy case'em Magnumem tutaj z przyczepą po prostu sypać, tak? Postaramy się tutaj sypać w locie, zobaczymy, jak nam się uda. Także już dojeżdżamy. Dosyć mamy dużą przyczepę. Tutaj już wcześniej sypaliśmy. Na tym polu podjeżdżamy pomału. Okay. Musimy na tempomacie sobie prędkość ustawić, żeby było nam po prostu, żebyśmy równo jechali. Tutaj już rura jest wystawiona. Ok, i zaczynamy sypać. No ładnie nam to idzie. I teraz w środka, jak ładnie widać. Sypiemy równo 5 na godzinę, sobie umówiliśmy z kombajnistą i sypiemy w locie z prędkością 5 na godzinę.
No i okej, tutaj mamy już zbiornik opróżniony, nawet więcej, bo teraz kosiliśmy, bezpośrednio kosimy, żeby nam sypało nie do zbiornika, już muciło i od razu na przyczepę sypało. Ale okej, jedziemy tutaj na tył trochę jeszcze i jedziemy, odstawimy tutaj sobie traktor na koniec pola i będziemy dalej kosić. No i kosimy dalej. Tutaj prawie bierze nam na cały header, ale nawet dobrze, że nie nastawiliśmy na całą szerokość tego headera. Sypie ładnie. O, widzimy, Magnum stoi z przyczepą. Także dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli chcecie coś zobaczyć ciekawego, nie wiem, może sprzedaż mleka, oranie, piszcie w komentarzach. Także jeszcze raz dzięki, do zobaczenia, hej.